Pod sercem nosiłam cię, mały aniele. Marzyłam o tobie, o twoim pierwszym uśmiechu, o każdej małej chwili. Czułam twoje delikatne ruchy, maleńkie kopnięcia i wyobrażałam sobie, jak będziemy razem, ja i ty bez końca. Snułam plany na przyszłość, widziałam cię rosnącego, uczyłam się kołysanek, szeptałam ci czułe słowa, kochanie moje. Wierzyłam, że wkrótce cię przytulę, pocałuję twoje małe stópki, lecz los miał inny plan, okrutny i smutny. Nagle nastała cisza, pustka nie do opisania. Zamiast radości ból i łzy, które nie przestają płynąć. Moje ramiona przygotowane do twego uścisku teraz są puste. A serce pęka z żalu, z tęsknoty za tobą, maleńki. Nigdy nie usłyszę twojego pierwszego słowa, nie zobaczę twoich oczu, nie dotknę twojej skóry tak delikatnej i gładkiej. Została tylko pamięć, ulotny cień i ból, który na zawsze pozostanie w moim sercu jak rana głęboka. Choć cię nie ma ze mną fizycznie, wiem, że jesteś gdzieś tam aniołkiem, który czuwa nade mną z góry. I choć łzy płyną, wierzę, że kiedyś się spotkamy w miejscu, gdzie ból nie istnieje, a miłość trwa wiecznie.